Hej, witajcie. Całkiem przyjemna pogoda się robi. Przestało wiać mocno, jeszcze trochę wieje. Słoneczko zaczyna ładnie świecić, ale dzisiaj nie o pogodzie, bo wiszę wam wyjaśnienia odnośnie roweru i tego, co tutaj się odjechało, co tu się zmalowało. Więc lecimy po kolei. Rower Giant TCR Advanced Pro Disc, kupiony na początku 2020 roku w sklepie Szczepan Bike. Bardzo polecam Szczepan Bike, pozdrawiam ekipę Szczepan Bike. W ogóle przewspaniały dealer rowerów Giant, oferując nie tylko sprzedaż, ale przede wszystkim wsparcie. Bardzo pozdrawiam Daniela, który jest jakby 24 godziny, 7 dni w tygodniu dostępny i służy radą, wsparciem w kwestiach serwisowych, sprzedażowych i tak dalej. Więc Szczepan Bike robi robotę. Rower w standardowym malowaniu nie wyglądał oczywiście tak. Kolor był zbliżony do tego, jak pewnie większość z Was pamięta, ale to jest jeszcze trochę inny kolor, o tym zaraz. Więc mieliśmy całość w połysku w takim kolorze Mazdy, takim perłowym, głębokim czerwonym, z czarnymi logotypami, które były matowe. I jak pewnie pamiętacie, nie miałem jakby dobrych przejść z matowymi logotypami, dlatego że jeżeli mamy połączenie klaru, który jest połyskujący, i matu, nie wiem, kto wymyślił matowe malowanie, ale to był zły człowiek. Jeżeli mamy matowe logotypy i połysk, to w momencie, kiedy pojawiają się ryski na klarze i próbujemy to spolerować, to polerujemy też mat i później wygląda to fatalnie. Także matowe malowanie to jest coś, czego po prostu nienawidzę, nie daje się tego sensownie utrzymać i z czasem wygląda to źle. No po prostu źle. Zrobiłem po 2 latach inspekcję, były jakieś drobne, irytujące ryski na klarze. Można było się bawić w omijanie tych logotypów i polerowanie i tak dalej, ale postanowiłem oddać to profesjonaliście Piotrowi z firmy Lever do przemalowania i wyszło tak. Ktoś powie, walnąłeś takie malowanie jak Trek. Nie, to nie jest malowanie z Treka, chociaż Trek robi świetne malowanie. Bardzo, bardzo podoba mi się malowanie Treka. Z karbonem trochę gorzej, ale malowanie Trek robi super. Bardzo, bardzo fajne. Cenowo trochę, ceny trochę robi gorsze niż malowanie, ale no ale nic. To malowanie, jak pewnie niektórzy fani TCR-a wiedzą, to jest malowanie zaciągnięte z bardzo wąskiej, limitowanej edycji Gianta TCR-a wypuszczonego na rynek azjatycki. Były tak malowane właśnie TCR-y w bardzo limitowanej linii. Zrobiłem projekt pod to i wyszło tak. Wyszło tak. Na górze logotyp z nowej linii TCR-a ze wskaźnikiem mocy roślin. Tutaj też mała wrzutka dla fani gry Doom Eternal wiedzą, o co chodzi. Nie będę tłumaczył. To jest też hasło dla kogoś, kto siedzi na kole, ok? To co ma robić. Kolor to jest super, super głęboki candy, przechodzący z takiego głębokiego czerwonego w czerń i tutaj też jest dużo perły i w ogóle to błyszczy niesamowicie. Teraz jeszcze nie ma takiego słońca, żeby to było widać, ale jest pięknie. Wypolerowane, odświeżone kółka Evanlite cały czas zostają. To, co jeszcze się zmieniło, to komponenty. Wspornik pod Garmina od Alpitude Components. Bardzo ładnie wykonany, super leciutki wsporniczek. No, jakościowo rewelka. Ufam, że nic tu nie strzeli. Tak samo koszyczki od Alpitude Components są tak leciutkie, że nawet ich nie ważyłem. To już jest kolejna ewolucja tych koszyczków od Alpitude Components. Są wzmocnione, są naprawdę twarde. Zobaczymy, jak będą się trzymały. Nie wyglądają na jakieś super takie, że tam do MTB można to wsadzić, ale myślę, że powinno być ok. I to, co jeszcze się zmieniło, to wózeczek. Wózeczek od Nova Ride. Bardzo sztywny i super gładziutki wózek. Tutaj mamy kulki ceramiczne i bieżnie ceramiczne w łożyskach. I co? Reszta jest taka, jaka była właściwie. Kokpit został taki, jaki był. Grupa została taka, jaka była. Ultegra DI bardzo dobrze się sprawuje. Klocuszki wymienione. Hamuje to, skręca.
Siodełko znowu zaczyna wiać, więc zaraz mi się to przewróci i tyle będzie. Jest leciutko, jest sztywność. I cóż, i tyle. I tyle. Piszcie, jak się Wam podoba nowe malowanie, nowe wcielenie. Mi się podoba bardzo. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Lecę dalej, bo robi się chłodno i wietrznie. Czołem, hej.